Cześć, witajcie, z tej strony wasz ulubiony youtuber Zjem Ci kapcie. Dzisiaj rozpoczniemy serię, jaką jest Świat Widzów. Będziemy budować tutaj różne budowle. No, więc tak. Wczytuje się świat. Polecimy sobie, powiedzmy tutaj. Więc tak, ja coś za chwilę zbuduję. Zrobię cięcie i wam pokażę. Dobrze, już jestem, tak, więc no. Tutaj zrobimy sobie farmę. Tak, kurde, z zewnątrz się prezentuje mój domek. Bardzo ładne widoki. No, więc idziemy na dół. Jakaś owca się tu przypląta, oto mój pokój. Czekajcie chwilę. Biję tylko. Dobrze. I oto mój domek. No, więc idziemy sobie spać. Co jest? Co jest? Nie, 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 nie. Kurczę, dobrze, to koniec tej serii. Żegnam.